PZU od kilku lat jest mecenasem Muzeum Narodowego w Krakowie. Wiedzieliśmy, że kluczowym projektem w 2010 roku będzie otwarcie po kilkuletnim remoncie nowych sukiennic.
No muszę przyznać, że bardzo nas cieszy, że wspólnie z naszym mecenasem PZU, właśnie tutaj w galerii przecież XIX-wiecznej, wprowadziliśmy dla widzów pewnego rodzaju nową technologię.
Zwiedzający muzeum mają wyjątkową możliwość doświadczyć wirtualnej rzeczywistości. Przy wybranych obrazach znajdą znaczniki wywołujące filmy, które widoczne są tylko na iPhone'ach.
Dzięki połączeniu nowoczesnej technologii, jaką jest augmented reality, i tradycji, wyprawa do galerii pozostaje długo w pamięci.
No krótko mówiąc, z PZU udało nam się rozszerzyć rzeczywistość.